Dzień dobry, witam Was w tę przedświąteczną, przedniepodległościową niedzielę. Nigdy nie chciałem być członkiem żadnej partii politycznej, a wczoraj upewniłem się, dlaczego to dobry pomysł, że nie chciałem. Mówię o pomyśle prawyborów w Platformie Obywatelskiej, który mi się podoba, ale dlaczego ten pomysł powoduje przekonanie, że dobrze myślałem, nie chcąc być członkiem partii politycznej. Otóż mam dwóch kolegów, myślę, że tak to jest myślenie wielu ludzi teraz w KO. Mam dwóch kolegów, obu szanuję, obu lubię, obu dobrze życzę, obu uważam za ludzi wybitnie inteligentnych, patriotów, mających wszelkie kwalifikacje do tego, by ubiegać się o najwyższy urząd w kraju i by ten urząd sprawować, ale jednocześnie swoim głosem mam sprawić, że jeden z nich, czy pomóc jednemu z nich, żeby z tego prawa skorzystał i o ten urząd się ubiegał, co automatycznie oznacza, że drugi tego prawa zostanie pozbawiony. Jak mówię, pomysł mi się podoba, pokazuje, że Platforma, KO szerzej, to ugrupowanie demokratyczne, że chce nie nominacji, nie chce koronacji, ale demokracji, że stać ich na normalny proces wyborczy, nawet jeśli nie są to zwykłe prawybory trwające miesiące, pełne debat. Ale tak czy owak jest to krok, na który nie wygląda, że zdecyduje się partia konkurencyjna, choć myślę, że wczoraj może prezesowi Kaczyńskiemu przyszło do głowy, że szkoda, że ja na to nie wpadłem, ale myślę, że prezes Kaczyński woli wybór dobry, czyli swój, niż demokratyczny i cudzysłów być może błędny. Uważam, że prawybory są dobrym pomysłem także dlatego, że jest to sposób na uniknięcie kłótni w rodzinie. Ktoś powie, co ty wygadujesz? To jest recepta, sposób, gwarancja kłótni w rodzinie. To jest, ja bym powiedział na to, to jest gwarancja pewnego sporu demokratycznego, da cywilizowanego w rodzinie. Natomiast generalnie uważam, że lepiej jak małżonkowie kłócą się przed przyjęciem, niż przy świadkach na przyjęciu, więc Gdyby te prawybory tak zwane, czy wybory, jak to zwał, tak zwał, odbywały się w gronie wyłącznie tych ciał kierowniczych w Koalicji Obywatelskiej, to umówmy się, że Radosław Sikorski nie miałby żadnych szans tam i w Radzie Naczelnej, i w zarządzie zdecydowaną przewagę miałby Rafał Trzaskowski. Teraz jest suflowana narracja, że to nie Trzaskowski zaproponował te prawybory, tylko Tusk zaproponował, ale myślę, że jak znam układ w tej partii rządzącej, to nawet jeśli Tusk zaproponował, nawet jeśli to jest jego pomysł, to musiał wykonać telefon pod tytułem: Rafał, ja wiem, że ty uważasz, że już jest, że partia stoi za tobą, ale uważam, że będzie lepiej dla partii, dla mnie, dla ciebie, nawet jeśli masz wygrać, jeśli to będzie w takiej formule. I Trzaskowski na pewno na to przystał, powiedział, że okej, szefie, nie ma problemu, zgadzam się. Pytanie, jeśli się zgodził, przystał, a czy wymyślił, czy przystał, to na tym etapie nie jest istotne. Dlaczego to zrobił? Po pierwsze, wie, że będzie miał, jeśli będzie kandydatem z wyborów, czy z prawyborów, będzie miał silniejszy mandat. Umocni swoje poparcie w partii. 3 tygodnie ekspozycji w mediach za darmo, bo będzie, teraz już nikt nie mówi o tym, kto będzie kandydatem PiSu, tylko jak ułożą się te prawybory w KO. Po czwarte, może istotniejsze niż te pierwsze 3 punkty, to jest demonstracja pod tytułem Ja się Sikorskiego nie boję. Ja też jestem twardy, ja też jestem gotów i chętny, żeby stanąć w ringu i się z pretendentem, z konkurentem zmierzyć. Rękawice już są na pięściach, ring wolny, pierwsze starcie. Jest jeszcze jeden argument. Może sobie myśleć Trzaskowski, w porządku, jeśli wygram, będą problemy, to zawsze byłoby gadka. A może trzeba było głosować na Sikorskiego, może to on powinien być kandydatem partii. Tak czy owak, takie gadki zawsze mogą być, ale w tym momencie on ma kontrargument pod tytułem: to ja wygrałem, to wy wybraliście, więc jeśli to teraz uważacie ten wybór za nie w pełni idealny, to ponosicie za niego większą odpowiedzialność pewnie niż ja. To teraz Sikorski jest trochę z tyłu, to ewidentnie. To on, jak mówi w Ameryce, gra catch-up game, to on goni konkurenta, to on jest trochę z tyłu, to on próbuje go rywala doścignąć. Ale oczywiście niezależnie od tego, jak wyceniał szacował swoje szanse w tych wyborach czy prawyborach, nie mógł tej oferty nie przyjąć, bo nawet jeśli to jest wąska i dość stroma ścieżka do kandydowania, do bycia kandydatem KO, to innej ścieżki nie było. Więc mówię, dzisiaj Sikorski jest trochę z tyłu, ale zostało jeszcze do głosowania 13 dni, wiele się może zdarzyć. Tylko uważam, że z jego punktu widzenia nawet kampania musi być dość subtelna, dość ostrożna. To jest konkurs skoków narciarskich, których ocenia się wyłącznie jakość skoku, a nie długość. To jest konkurs na wrażenia i sympatię przede wszystkim. Więc kampania zbyt nachalna, zbyt natrętna może nie pomóc, ale szkodzić. Radosław Sikorski ma grono gorliwych zwolenników, ale jest w tym pewien problem. Ci najbardziej gorliwi to są ludzie spoza KO, którzy nawet w tych prawyborach nie mogą wziąć udziału. Nie tylko oczywiście. Wczoraj wielu członków KO na Twitterze, na portalu X przedstawiało swoje preferencje. Pani Joanna Kluzik-Rostkowska, Arkadiusz Myrcha, Marcin Bosacki, marszałek Senatu, wicemarszałek Senatu, pani Morawska-Stanecka opowiedzieli się za Sikorskim, więc to nie jest tak, że w KO nie ma zwolenników, ale jest ewidentnie, że w partii więcej zwolenników na tym etapie ma Trzaskowski. Sikorski dostał na swoje szczęście, nieszczęście kilka poparć, które przypominały trochę pocałunki śmierci. Cała ta historia pod tytułem kandydat koalicji na prezydenta, pomysł w którymś momencie suflowany i pompowany przez PSL-owców, sprawiał jasne wysyłane sygnały pod tytułem, że my, PSL, bylibyśmy skłonni poprzeć Sikorskiego. Nawiasem mówiąc, chyba tam musiała w którymś momencie nastąpić pewna interwencja kolegi Hołowni, bo ze wstępnego sygnału pod tytułem naszym wspólnym koalicyjnym kandydatem mógłby być Sikorski, Kosiniak przedstawił wajchę i powiedział, że tak naprawdę chodzi o Hołownię. Ale o czym mówię, tylko to są te poparcia, które niekoniecznie pomagają, bo Koalicja Obywatelska może powiedzieć, niech sobie PSL-owcy wybierają kogo chcą na kandydata, niech nie mają swoją partię, mają swoją trzecią drogę, a my wybierzemy sami. Do tego w KO wielu pamięta, że jednak Radek Sikorski był ministrem w rządzie Olszewskiego, był ministrem w rządzie Kaczyńskiego, więc nie żeby mu to wyrzucali, nieraz swojej lojalności wobec partii i antypatii do PiSu dowiódł, ale mają takie być może poczucie, że to nie jest krew z krwi partii. Rafał Trzaskowski jest, jak mówiło się o Nikołaju Bucharinie w partii bolszewickiej, ukochanym dzieckiem partii. Oczywiście jeden i drugi, wchodząc już na ten ring ogólnopolski, będzie się musiał zmierzyć z lawiną krytyki. Myślę, że jeden i drugi jest na to gotowy. Usłyszymy coś, co suflowane jest od lat. Trzaskowski to leń i paniczyk z dobrej rodziny, a Sikorski to jaśnie pan z Chobielina. To są takie suflowane, powiedziałbym, plastry, emblematy przez wrogów, oponentów. Tak samo jak mówię o Tusku. Słyszeliśmy przez lata, że to ten leń, aż leń zrezygnował z salonu w Brukseli, wrócił i pracowitą pracą spuścił manto PiSowi, więc tyle są te nalepki i emblematy warte. Niewiele. Słyszymy też, że Radosławowi Sikorskiemu mogą zaszkodzić teksty przeciwko Trumpowi pisane przez jego żonę Anne Applebaum. Nie sądzę. Po pierwsze uważam, że jego żona, tak zresztą jak z innych względów, żona Rafała Trzaskowskiego, to jego oczywisty atut. W obu przypadkach mówimy o dwóch wspaniałych kobietach, które w kampanii swoim mężom bardzo by pomogły. Applebaum, osoba bezdyskusyjnie wybitna, może najbardziej teraz znana komentatorka międzynarodowa na świecie, ale poza wszystkim może to ważniejsze w tym punkcie, my nie wybieramy prezydenta RP, a nie specjalnego pełnomocnika do spraw kontaktów i relacji z Ameryką i z Trumpem. Na końcu politykę zagraniczną i tak prowadzi premier i szef, minister spraw zagranicznych. Przed wojną widzieliśmy, to Rydz Śmigły i Beck byli ważniejsi niż stacjonujący w pałacu na zamku prezydent Mościcki. Oczywiście jest pytanie o zasoby kraju, jak najlepiej nimi gospodarować. Pada argument, że byłoby dobrze mieć dobrego prezydenta, dobrego premiera i świetnego szefa dyplomacji, co oczywiście jest pośrednio głosem za kandydaturą Trzaskowskiego i sugerującą, że lepiej, żeby Radek Sikorski został w MSZ-cie. Ale oczywiście z drugiej strony natychmiast pada argument, że ten prezydent jako jednak przedstawiciel państwa może nieskończenie więcej niż tylko szef dyplomacji. Jeden i drugi argument jest według mnie sensowny, ale można sobie też wyobrazić taką formułę, że te prawybory są też sposobem na ułożenie sobie dżentelmeńskich, sensownych, pełnych kurtuazji relacji między MSZ-em a przyszłym prezydentem. Mówię, jeśli ja miałbym głosować, to miałbym dylemat ogromny, ponieważ czuję w sobie ducha konserwatywnego, więc poglądy Radka Sikorskiego chyba są mi ciut bliższe niż Rafała, ale mówię, mówimy o wyścigu prezydenckim i na przykład wiem, że dla moich córek, które mają poglądy o wiele bardziej liberalno-lewicowe niż moje, to te poglądy Sikorskiego stanowiłyby przeszkodę, że raczej byłyby skłonne poprzeć, podejrzewam, Trzaskowskiego. Wydaje mi się, że na dziś, że większe szanse ma Trzaskowski, ale do mojego wydawania się radziłbym podchodzić z ostrożnością. Sam podchodzę do tego z pokorą. Przypominam, że tydzień temu o tej porze wydawało mi się, że wygrywa Kamala Harris. Jesteśmy 5 dni po amerykańskich wyborach, wiemy, jak one się skończyły, więc wydawać mi się może, a na końcu będzie tak jak zawsze, czy 7 grudnia poznamy kandydata Koalicji Obywatelskiej na prezydenta. Będzie go prawdopodobnie ogłaszał szef KO Donald Tusk, który będzie miał pełne prawo powtórzyć to, co zawsze mówił Lech Wałęsa. Demokracja zdecydowała. Ale wyścig swoją drogą fascynujący. Warto się temu tej kampanii, przed kampanią i kampanii bez kampanii przyglądać, bo jak ktoś się interesuje polityką, to to polityczne dziania się, nawet jeśli jest bardzo zakulisowe, jeśli te sygnały są subtelne, a nie pełne wrzasków i ostentacji, to też jest ciekawe. A poza tym miłej niedzieli, a przede wszystkim jutro wspaniałego święta niepodległości. Ostatniego dzięki Bogu z Andrzejem Dudą.